Bartek Kopera przed galą Strife cztery w Rzeszowie. Bartku, miło Ciebie widzieć, uśmiechnięty od samego początku i widać, że już Cię nosi i chciałbyś jak najszybciej wchodzić do klatki.
Witam serdecznie, tak, jestem bardzo zadowolony, proces zbijania poszedł wyjątkowo dobrze. Cieszę się, bardzo długo czekałem na tą walkę, bo od lutego, więc cieszę się, że tu jestem i że jutro już walka.
Umówmy się, nie obyło się trochę bez perturbacji, chociażby chodzi mi tutaj o zmianę twojego rywala. Ja przeczytałam tylko o tym, że on nie może wziąć udziału w tej gali ze względu na swoje jakieś niesportowe zachowanie. Czy my możemy zgłębić ten temat? Czy ty wiesz, dlaczego dokładnie on wypadł?
Czyli i tak to nie był pierwszy wybór, który mieliśmy mieć na tej gali, więc był tam jakimś rodzajem zastępstwa, tylko po prostu dużo wcześniej klepniętym, ale wziął walkę bez zgody organizatora i naszej, bo też byśmy się na to nie zgodzili, tydzień wcześniej na Cage Warriors.
No tak, no tak.
I, I podjęta szybka decyzja, że po prostu szukamy zmiany, bo nie wiadomo, jak jego walka się tam zakończy, czy dostanie ciężki knockout, czy coś się stanie no, tydzień przed i szukanie znowu zastępstwa byłoby po prostu niepoważne.
Zdeprymowało cię to bardzo?
Nie, tak jak mówiłem, tak naprawdę tych rywali, nie wiem, było siedmiu, ośmiu, a tak, tak naprawdę od chyba pięciu walk, nie wiem, czy kiedy, czy utrzymał mi się rywal, który był pierwotnie zestawiony ze mną, więc szykowałem się pod danego przeciwnika, ale miałem z tyłu głowy, że te zmiany jeszcze mogą nastąpić i na szczęście moje rundy były mocno przekrojowe, więc nie ma to żadnego znaczenia.
Twój aktualny przeciwnik to jest zawodnik, o którym myślę, że taką najlepszym określeniem na jego temat będzie poddaje i potrafi być poddany, albo daje się poddać, tak? Te ostatnie jego trzy walki wyglądały tak, że były dwie wygrane przez poddane i właśnie ostatnia przegrana przez poddanie również. Na co się nastawiasz? Że będzie jakaś gra parterowa faktycznie, czy będziesz chciał go popróbować troszeczkę w stójce?
Czy ciężko określić, że pod, poddawał tak, ma większość poddań, ale że był poddawany ma chyba jedną albo tylko dwie przegrane, więc też ciężko określić go zawodnika, który jest poddawany i przegrał z numerem jeden francuskiego M M A, więc nie można też go tak klasyfikować, ale patrząc i analizując jego walki, wydaje mi się, że stójka u niego jest po to, żeby wciągnąć w parter i no jest zawodnikiem z Dagestanu, Dagesta, Dagestanu, tak, i będzie na pewno szukał tych zapasów. Ja jestem na to gotowy, trenowałem bardzo ciężko w, w Kill Cliff, jednym z lepszych klubów na świecie i szykowałem się, myślę, że z lepszymi zapaśnikami niż on jest. Teraz tylko przenieść to na walkę.
Dobra, co ci pozostało po tym Kill Cliffie, bo poza świetną opalenizną, bo to można było zaobserwować podczas ważenia?
Nie, no to jest zupełnie co innego. To na, nie, nie da się tego opisać. Łukasz, mój brat, był tam kilkukrotnie, zawsze mówił, że będzie bardzo dobrze i że będę zadowolony, ale Jeśli się to przeżyje, to dopiero się zrozumie, o co chodzi. Jest y, grupa zamknięta, tam jest czterdzieści pięćdziesiąt osób, wszyscy to zawodnicy U F C, Bellator i One Championship, nie ma tam ludzi z przypadku, bo grupa jest po prostu zamknięta i tam nie można, nawet topowy zawodnik U F C nie, nie może przyjść i powiedzieć: cześć, będę z wami trenował. Więc yy, przekrój zawodników, intensywność trenowania, koncentracja na treningu była na zupełnie innym poziomie i cieszę się, że w końcu udało mi się zrealizować ten cel i pojechać tam potrenować, bo ja też mimo wi-, dużego stażu, bo walczę czternaście lat zawodowo, wydaje mi się, że ewoluowałem na jeszcze wyższy poziom.
A jak się tam dostać w takim razie do tego Kill Cliff? To jest jakaś super tajemnica? Trzeba wysłać C V z piętnastoma zdjęciami, nie wiem, wideo z walkami, pokazać, że jesteś naprawdę świetny i dotrzymasz tym zawodnikom kroku?
Nie, wydaje mi się, że C V tutaj nawet nic nie da. Tutaj u nas udało się, Łukasz był tam pierwszy raz chyba siedem lat temu. Yy, przez Michała Kitę dostał kontakt do Henry'ego, z którym się bardzo dobrze znają, Hofta. Był raz, yy, tutaj yy, chyba po czterech czy pięciu latach dzięki Darii Albert zwrócił. Jest tam regularnie, bo był chyba trzy czy czterokrotnie w ciągu, nie wiem, dwunastu, piętnastu miesięcy, więc już tutaj kontakt przez Łukasza jest umożliwiony. Ja jestem jego bratem, więc nie było problemu, żebym przyjechał razem z nim po prostu.
Jasne. Co sądzisz o Strife jako organizacji? E, młoda organizacja na polskim rynku, ale myślę, że już gdzieś tam w jakiś sposób mocniejszy zaznaczyli swoją obecność. A jakie jest twoje postrzeganie na nich?
Walczyłem chyba w-, na pewno we wszystkich polskich organizacjach i absolutnie nie ma się czego wstydzić. Organizacyjnie jest to naprawdę wysoki poziom i są rzeczy, które zawodnicy, zwłaszcza podczas robienia wagi, yy, podczas tego ostatniego etapu zwracają bardzo dużą uwagę i tutaj to wszystko jest zapewnione i to jest bardzo ważne. Masz, ma się spokojną głowę, nie trzeba o nic się szarpać, o nic walczyć, wszystko jest podopinane i to jest najważniejsze, żeby od kuchni było wszystko tak, jak być powinno, a nie wyglądało tylko w telewizji. Tutaj to jest zapewnione, więc cieszę się, że tu jestem.
Kilka zacnych nazwisk na tej karcie. Wśród nich Sylwek Miller, któremu ostatnimi czasy nie powodzi się specjalnie w klatce, ale wiemy dobrze, że to jest zawodnik, który tak na dobrą sprawę może przegrać z każdym, ale też może z każdym wygrać. Po prostu taki, taki charakter. Co sądzisz o Sylwku? Czy to jest tak, że on teraz ma szansę wrócić na tą falę wznoszącą? Co musi się stać, żeby to, żeby do tego doszło?
Oczywiście, że tak. Sylwek jest bardzo mocnym zawodnikiem. Sam też miałem taką w swoim życiu pasę. Jest wiele rzeczy, y, składowych na sukces i nie zawsze te umiejętności akurat tylko, y, decydują o tym, kto wygra walkę. Może być gorszy moment w życiu osobistym lub wiele innych, y, czynników, o których po prostu kibic nie ma pojęcia. Też byłem po czterech przegranych i wiem, że można się odbić. Jestem teraz, y, idę te-, jutro po czwartą wygraną z rzędu i po prostu trzeba bardzo mocno trenować, nadal wierzyć w siebie i zwycięstwa przyjdą, jeśli będziemy ciężko pracować.
To jeszcze w takim razie dwa słowa o main evencie. Bartek Fabiński, weteran U F C, zawodnik, który w klatce jest prawdziwym rzeźnikiem, więc ten jego pseudonim absolutnie nie jest tutaj przypadkowy. Z drugiej strony mamy Kacpra Karskiego, jednego z autorów, znaczy autora jednej z większych niespodzianek podczas jednej właśnie gal z, jednej z gal Strife, a więc mówię tutaj oczywiście o pokonaniu Piotrka Strusa, który był wtedy ogromnym faworytem. Teraz też Kacper wchodzi do walki jako underdog, ale już nie taki wielki, mimo że vis-a-vis stanie zawodnik, który bił się w U F C, a więc na najwyższym poziomie. Nie pytam cię może o typowanie, ale jak myślisz, czego możemy się spodziewać po tej walce? Czy będzie dużo krwi, czy będzie może szybkie skończenie?
Ja tutaj nie będę oszukiwał. Dzisiaj rozmawialiśmy z Bartkiem, jak życie zato-, zatoczyło koło, ponieważ jak czternaście lat temu zaczynałem jeździć do Warszawy na treningi, do Pawła Nastuli, on wtedy zaczynał M M A. Patrzył się na nas, śmiał się, że jestem od niego troszkę młodszy, ale to on dopiero robił pierwsze kroki, ja już walczyłem zawodowo. Później nasze drogi się gdzieś tam rozeszły, Bartek walczył w U F C, teraz jesteśmy razem na gali, bardzo fajne przeżycie. Łukasz też, za-, jak zaczynali, Łukasz też walczył razem z nim na gali. Bardzo mocno mu kibicuję, ja nieraz widziałem, co robi na treningach, wie-, wierzę w niego, że poukładał sobie wszystko, bo tak jak mówiłem, nie zawsze to są czynniki, yy, tylko umiejętnościowe, tylko życie. I pokażę kawał dobrego M M A i liczę po prostu, że pokażę takiego Bartka, jakiego znamy go z U F C i wtedy każdy kibic będzie zadowolony.
Super. Bartku, serdecznie Ci roz-, dziękuję za tę rozmowę. Myślę, że widzimy się jutro po Twojej walce w Mediarumie. Liczę oczywiście na, na dobre, mocne starcie. Kibicuję. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.